Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Księżniczka Anna, znana również jako księżniczka królewska, jest córką królowej Elżbiety drugiej i księcia Filipa, księcia Edynburga. Urodziła się piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku i jest drugą córką pary królewskiej. Niemniej jednak życie księżniczki dalekie było od ideału, który miała nadzieję prowadzić. Mimo swojej silnej i wytrwałej osobowości publicznej, księżniczka Anna zmagała się z wieloma tragicznymi i bolesnymi momentami w swoim życiu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku przeżyła próbę porwania, wykazując ogromną odwagę, gdy została zagrożona bronią. W jej życiu osobistym pojawiły się trudności związane z pierwszym, nieudanym małżeństwem oraz równoważeniem obowiązków królewskich z odpowiedzialnością za rodzinę. Ponadto cierpiała z powodu urazów związanych z jej pasją do sportów jeździeckich, w tym głośnego upadku z konia. Śledźmy jej życie, by poznać tragiczne i smutne aspekty życia księżniczki Anny. Zanim zagłębimy się w te smutne i tragiczne momenty, przyjrzyjmy się najpierw jej wczesnym latem i kontekstowi królewskiemu, który ukształtował ją na wybitną postać, jaką jest dzisiaj. Księżniczka Anna, urodzona jako Anna Elżbieta Ellis Louis piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, jest świadectwem wytrwałości i oddania brytyjskiej rodziny królewskiej. Jako druga córka i jedyna córka królowej Elżbiety drugiej oraz księcia Filipa, jej życie było od samego początku na oczach opinii publicznej. Urodziny Anny sprawiły, że znalazła się na trzecim miejscu w linii sukcesji do brytyjskiego tronu, choć to stanowisko zmieniało się z biegiem lat, a obecnie jest na niej w dalszym ciągu. Mimo zmian w hierarchii królewskiej, jej rola w rodzinie i obowiązki publiczne pozostały istotne. Tytuł księżniczki królewskiej, który otrzymała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, podkreśla jej znaczenie. Ten tytuł, który nosi przez całe życie, podkreśla jej rolę w rodzinie królewskiej oraz jej wkład w obowiązki publiczne. Pierwsze lata Anny spędziła w Clarence House, zanurzona w protokołach i tradycjach życia królewskiego. Jej edukacja w Benenden School była zaplanowana tak, by odpowiadała księżniczce, kładąc nacisk nie tylko na naukę, ale także na formowanie charakteru i zachowania zgodne z jej statusem. Podczas tych lat formacyjnych Anna rozwinęła pasję, która miała zdefiniować dużą część jej życia publicznego – jazdę konną. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty był historycznym momentem nie tylko dla Anny, ale dla całej rodziny królewskiej, kiedy stała się pierwszą przedstawicielką tej rodziny, która wzięła udział w Igrzyskach Olimpijskich. To osiągnięcie było imponujące i odzwierciedla jej pionierskiego ducha oraz zerwanie z królewskimi konwencjami. Jej uczestnictwo w Igrzyskach Olimpijskich było silnym sygnałem o modernizacji królewskich tradycji i roli kobiet w tej rodzinie. Podkreślając swoje zaangażowanie w sport oraz umiejętności jeździeckie, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku księżniczka Anna postanowiła dołączyć do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego.
Stała się istotną postacią w promowaniu sportu i ducha olimpijskiego na całym świecie. Pomimo tych inicjatyw, życie księżniczki Anny dalekie było od zwykłego. Choć jej obowiązki i zaangażowanie w sprawy publiczne prowadziły ją przez drogę pełną uznania i służby publicznej, nie brakowało także wyzwań i intensywnego nadzoru ze strony opinii publicznej. Wielu mogłoby pomyśleć, że bycie księżniczką to najlepsze życie, jakie można sobie wyobrazić, ale księżniczka Anna z pewnością się z tym nie zgadzała. Poznajmy dlaczego. Nie ma dziecka, które nie lubi spędzać czasu z rodzicami, prawda? Jednak w przypadku księżniczki Anny jej pierwsze lata były wyraźnie inne od większości dzieci. Wypełnione były momentami rozdzielenia z powodu wymagających obowiązków królewskich. Wychowanie Anny było naznaczone królewskimi tradycjami, co często oznaczało, że spędza mniej czasu z rodzicami. Chociaż królowa Elżbieta nie była jeszcze panującą monarchinią, kiedy Anna przyszła na świat, była już głęboko zaangażowana w swoje obowiązki jako następca tronu. Ta sytuacja pogłębia się po wstąpieniu Elżbiety na tron w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, kiedy Anna miała zaledwie dwa lata. Obowiązki nowej królowej wymagały podróży i publicznych wystąpień na całym świecie, pozostawiając niewiele czasu na bycie z małymi dziećmi. Ta potrzeba doprowadziła do tego, że książę Karol i księżniczka Anna byli głównie pod opieką guwernantek, czasami przez miesiące. Ważne jest jednak zauważyć, że decyzja królowej Elżbiety o pozostawieniu dzieci pod opieką guwernantek, podczas gdy ona wypełniała swoje obowiązki królewskie, nie była aktem zaniedbania, ale odzwierciedleniem jej własnego wychowania. Wierzyła w stabilność i ciągłość, jaką dawał dom, wolny od ciągłych zmian związanych z podróżami. Biograf królewski Robert Lacey podkreśla, że królowa Elżbieta wychowywała się w podobny sposób, a jej rodzice powierzali jej edukację guwernantce i nauczycielom w domu, zamiast wysyłać ją do szkół. W wieku trzynastu lat księżniczka Anna została wysłana do Benenden School, szkoły z internatem, która oferowała edukację wysokiej jakości, ale również zwiększała jej fizyczną odległość od rodziny. Mimo tej separacji, Anna odnalazła satysfakcję i rozwój osobisty podczas swojego pobytu w Benenden. Środowisko oferowało jej uporządkowaną przestrzeń, w której mogła wyróżniać się akademicko i rozwijać niezależność, cechy istotne dla członka rodziny królewskiej. Jednak trudności jej życia nie zakończyły się na tym. Dzieciństwo i młodość księżniczki Anny były naznaczone wyzwaniami związanymi z jej statusem królewskim, w szczególności intensywnym nadzorem publicznym, który towarzyszył życiu brytyjskiej rodziny królewskiej. W przeciwieństwie do swoich rówieśników, którzy mogli cieszyć się uwagą i przywilejami, Anna postrzegała stałe spojrzenia opinii publicznej bardziej jako przekleństwo niż błogosławieństwo. Od najmłodszych lat księżniczka Anna była bardzo świadoma oczekiwań i obowiązków, które ciążą na członku rodziny królewskiej. W jednym ze szczerych momentów podczas wywiadu wyraziła swoją frustrację, słynie stwierdzając, że nigdy nie prosiła się o to, by zostać księżniczką.
To oświadczenie odzwierciedla wewnętrzny konflikt, jaki odczuwała wobec swojej roli, która była narzucona przez społeczeństwo. Wielką presję publicznego nadzoru Anna odczuwała już przed erą mediów społecznościowych. Chociaż platformy takie jak Instagram i Twitter, które dziś wzmacniają każdy szczegół życia osób publicznych, nie istniały w jej młodości, presja mediów tradycyjnych i publicznych wystąpień była ogromna. Jednym z aspektów królewskich obowiązków, których Anna nie lubiła, były tak zwane passeos reis. Polegały one na tym, że członkowie rodziny królewskiej przechadzali się wśród ludzi, rozmawiając z nimi i uczestnicząc w różnych spotkaniach towarzyskich. W dokumentalnym filmie B B C The Queen, Her Commonwealth Story, Anna wyjawiła, że ona i jej brat nienawidzili tych zajęć, porównując je do wejścia do pokoju pełnego obcych ludzi i następnie próby przedostania się przez zatłoczoną ulicę. W trudnych chwilach Anna znalazła poczucie komfortu w szkole Benenden. Tam mogła na chwilę oderwać się od swoich obowiązków królewskich i po prostu być nastolatką. Ten oddech był dla niej istotny. Było to miejsce, w którym, chociaż wszyscy wiedzieli, kim była, traktowano ją jak każdą inną uczennicę. Anna ceniła sobie tę normalność i prostsze interakcje z koleżankami, doceniając wszelką nieformalność. Czy wiedziałeś, że w chłodną noc marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku księżniczka Anna stawiła czoła jednej z najbardziej przerażających i dramatycznych sytuacji w historii nowoczesnej rodziny królewskiej? Był to moment, który połączył potencjał tragicznego niebezpieczeństwa z niezłomną odwagą księżniczki, która nie pozwoliła się zastraszyć groźbami. Księżniczka Anna, mająca wówczas zaledwie dwadzieścia trzy lata, wracała z wydarzenia charytatywnego wraz z mężem, kapitanem Markiem Phillipsem, kiedy jej limuzyna została zmuszona do nagłego zatrzymania przez samochód Ford Escort na The Mall, alei prowadzącej do pałacu Buckingham. Kierowca Escorta, Ian Ball, wyszedł z pojazdu uzbrojony w pistolet, z zamiarem porwania księżniczki w celu zażądania okupu, który jego zdaniem miał zostać przekazany na rzecz Narodowej Służby Zdrowia. Sytuacja szybko wymknęła się spod kontroli, kiedy Ian oddał strzał, raniąc ochroniarza Anny, inspektora policji Jimmy Beatona, którego broń niestety zawiodła w kluczowym momencie. Ranny został również kierowca Anny oraz dziennikarz, który odważył się interweniować. Pomimo niebezpieczeństwa odpowiedź Anny na napastnika była równie wyzywająca, co niezapomniana. Kiedy Ian zażądał, by wyszła z samochodu, odpowiedziała stanowczo, w żadnym przypadku. Podczas konfrontacji jej sukienka została rozerwana, co Anna później opisała jako moment, w którym straciła cierpliwość. Choć incydent miał ogromny tragiczny potencjał, pokazał również niesamowitą odwagę i szybkie myślenie, nie tylko ze strony Anny, ale także osób wokół niej. Chłopak Ron Russell, przechodzień i były bokser, wkroczył do akcji, uderzając Ianę i pomagając księżniczce uciec przed natychmiastowym niebezpieczeństwem. Akt męstwa, a także szybka reakcja innych policjantów, którzy pojawili się na miejscu, doprowadziły do aresztowania Jana, zanim zdążył wyrządzić księżniczce większą krzywdę.
Po incydencie przeprowadzono znaczną rewizję protokołów bezpieczeństwa rodziny królewskiej. Inspektor Bitten, pomimo odniesionych ran, otrzymał Krzyż Jerzego za swoją odwagę, a inni cywile i policjanci zaangażowani w akcję otrzymali medale za swoje heroiczne czyny. Pamiętasz, jak wspomniano, że księżniczka Anna uwielbia sport jeździecki? Otóż jej droga w tym zakresie również była pełna wyzwań. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, roku pełnym wzlotów i upadków dla Anny, stanęła w obliczu dwóch szczególnie trudnych incydentów, które wystawiły jej odporność na próbę i podkreśliły ryzyko związane z wyścigami jeździeckimi. W kwietniu tego roku, podczas zawodów jeździeckich w Portman, w hrabstwie Dorset, rutynowe wydarzenie przybrało tragiczny obrót. Anna jechała na swoim koniu, gdy zwierzę potknęło się i przewróciło, co spowodowało jej upadek, pozostawiając ją nieprzytomną i z pękniętą kręgosłupem. Powaga wypadku wymagała nocy w szpitalu na obserwacji, co ukazało fizyczne niebezpieczeństwa związane z tym sportem, nawet dla członków rodziny królewskiej. Później, podczas letnich Igrzysk Olimpijskich w Montrealu, doszło do kolejnego dramatycznego incydentu. Koń Anny, Goodwill, z którym rywalizowała w drużynie brytyjskiej, nie pokonał skoku, co spowodowało kolejny upadek. Ten incydent był szczególnie poważny, ponieważ Anna później przyznała, że nie pamiętała niczego po upadku, co było klasycznym objawem wstrząsu mózgu. Zaznaczyła, że z jej perspektywy świat zgasł. Przyznała, że gdyby nie wysiłek Goodwilla, który starał się utrzymać na nogach, wynik mógłby być tragiczny, mówiąc, nie byłabym tu teraz. Pomimo tych trudności, duch Anny pozostał niezłomny. W przejawie czystej determinacji i odporności wróciła na konia po upadku w Montrealu i zakończyła zawody. Ten akt odwagi odzwierciedla nie tylko jej pasję do sportów, ale także wytrwałość wymaganą w jej obowiązkach królewskich i zainteresowaniach osobistych. Nawet jej rodzeństwo żartowało z jej występu, sugerując humorystycznie, że cios w głowę wydaje się poprawiać jej jazdę konną. Ten lekki i rodzinny komentarz był sposobem Anny na radzenie sobie ze stresem związanym z jej sportem, a może i z presją życia jako księżniczki. Jednak te epizody były tylko odzwierciedleniem złożonego i trudnego życia osobistego i publicznego Anny. Jej małżeństwo z kapitanem Markiem Phillipsem w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim wydawało się bajkowe, ponieważ oboje dzielili pasję do jeździectwa. Phillips zdobył złoty medal drużynowy na Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Niemniej jednak, oprócz wspólnych zainteresowań, związek był pełen turbulencji żywionych przez plotki o niewierności, które ostatecznie doprowadziły do separacji. Z tego małżeństwa przyszło na świat dwoje dzieci, Zara Tyndall i Peter Phillips, którzy przynieśli radość Annie w trudnych momentach małżeńskich. Niemniej jednak stabilność rodzinna nie była wystarczająca, by wyeliminować problemy w małżeństwie. Jednym z najgłośniejszych skandali był domniemany romans Anny z jej ochroniarzem, Peterem Crossem.
Plotki te osiągnęły szczyt, gdy Cross rzekomo sprzedał szczegóły relacji tabloidowi za sumę siedmiuset sześćdziesięciu milionów w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, co jeszcze bardziej nakręciło spekulacje na temat życia prywatnego księżniczki. Pomimo tych trudności, Anna zachowała publiczną postawę godności i wstrzemięźliwości, co było odzwierciedleniem jej królewskiego wychowania i głębokiego poczucia obowiązku. Niemniej jednak rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi okazał się szczególnie trudny. Znany jako Annus Horribilis przez królową Elżbietę drugą, był to rok nie tylko rozwodu Anny, ale także separacji innych członków rodziny królewskiej, jak książę Andrzej i Sarah Ferguson oraz król Karol i księżna Diana. W tym trudnym okresie publicznego i prywatnego kryzysu Anna znalazła pocieszenie i nowy początek, kiedy wyszła za mąż za Sir Timothy'ego Lawrence'a, kończąc bolesny rozdział i zaczynając nowy, może spokojniejszy. W roku dwa tysiące ósmym pojawił się kolejny rozdział w tragicznej, a czasami bolesnej historii księżniczki Anny, pełnej niezłomnego ducha w obliczu przeciwności. Pomimo jej królewskiego statusu i licznych przywilejów, życie Anny było naznaczone wieloma wyzwaniami, w tym kontuzjami fizycznymi wynikającymi z jej pasji do sportów jeździeckich. W tym roku księżniczka doznała nieszczęśliwego incydentu w swojej rezydencji Gatcombe Park, kiedy została uderzona kopytem konia. Wypadek zmusił ją do używania drewnianej laski, gdy pełniła swoje obowiązki służbowe w pałacu Holyrood House w Edynburgu. Choć incydent był na tyle poważny, że wymagał używania laski, pałac Buckingham zachował swoją zwykłą powściągliwość w sprawach prywatnych członków rodziny królewskiej. Jednak bliska źródło ujawnili, że Anna rzeczywiście została uderzona przez konia podczas weekendu w domu. To samo źródło chwaliło determinację Anny, zauważając, że niewiele rzeczy jest w stanie powstrzymać księżniczkę przed realizowaniem swoich obowiązków. Czy uważasz, że tragedie w życiu księżniczki Anny nigdy się nie kończą? A może po prostu nie urodziła się pod szczęśliwą gwiazdą? Jej wyzwania często podkreślają jej niezłomnego ducha i zaangażowanie w obowiązki. We wrześniu dwa tysiące szesnastego roku Anna zmierzyła się z kolejnym poważnym wyzwaniem zdrowotnym, ciężką infekcją płucną, która wymagała krótkiej hospitalizacji. Incydent miał miejsce, gdy przebywała na wakacjach w Szkocji z królową Elżbietą drugą i księciem Filipem, co ponownie ukazało nieprzewidywalność jej obowiązków i zdrowia. Infekcja zaczęła się po podróży do Rosji, gdzie księżniczka złapała silne przeziębienie. To, co początkowo wydawało się być drobną chorobą, pogorszyło się po powrocie, przekształcając w poważniejszą infekcję płucną, co zmusiło ją do szukania pomocy medycznej w Aberdeen Royal Infirmary.
Choć jej pobyt w szpitalu był krótki, powaga stanu zmusiła ją do odwołania kilku zobowiązań, w tym planowanej podróży do Afryki, aby odwiedzić Botswanę i Mozambik. W tym okresie Anna pozostała pod opieką medyczną i kontynuowała uczestnictwo w wydarzeniach w Wielkiej Brytanii na tyle, na ile pozwalało jej zdrowie. Obserwatorzy zauważyli, że podczas niektórych wydarzeń wyglądała na wyraźnie bladą i ubierała się w kilka warstw ubrań, mimo łagodnej pogody, co sugerowało jej wysiłki w celu szybszego wyzdrowienia. Znacie kogoś, czyje życie jest smutniejsze i bardziej tragiczne niż życie księżniczki Anny? Wydaje się, że lista nieszczęść w jej życiu nie ma końca, każda dodaje kolejną warstwę do jej już skomplikowanej egzystencji. Śmierć jej ukochanego ojca, księcia Filipa, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oraz jej matki, królowej Elżbiety drugiej, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, były szczególnie bolesnymi rozdziałami, pełnymi głębokiego żalu i smutku publicznego. Mimo nieuchronności tych strat z powodu zaawansowanego wieku, śmierć księcia Filipa miała głęboki wpływ na księżniczkę Annę. Znana z natury stoickiej i niezłomnej, Anna publicznie uznała wpływ, jaki miała na nią utrata ojca. W emocjonalnym oświadczeniu opublikowanym na Instagramie rodziny królewskiej, Anna wyraziła, jak jej ojciec nie był tylko członkiem rodziny, ale głębokim wpływem na jej życie, będąc jej nauczycielem, wsparciem i często krytykiem. Podczas pogrzebu księcia Filipa Anna złamała tradycję, przyjmując rolę zwykle zarezerwowaną dla mężczyzn, idąc za trumną ojca, gest, który odzwierciedlał ich szczególną więź. Najnowszy rozdział w tragicznych i smutnych losach księżniczki Anny miał miejsce dwudziestego trzeciego czerwca tego roku, kiedy doznała wypadku związanego z końmi, który spowodował wstrząśnienie mózgu i utratę pamięci. Podczas pobytu na swojej posiadłości w Gatcombe Park, Anna spadła z konia, co spowodowało jej pilną hospitalizację. Choć szczegóły wypadku są niepewne z powodu odniesionego wstrząsu mózgu, uważa się, że miało to związek z uderzeniem głową lub kopytem konia. Po incydencie została przewieziona do szpitala Southmead, gdzie otrzymała specjalistyczną opiekę i wypisano ją dwudziestego ósmego czerwca. Pomimo wypisania Anna kontynuuje rekonwalescencję w domu, korzystając z rehabilitacji. Wypadek zmusił ją do odwołania udziału w ważnym wydarzeniu rocznicowym w Kanadzie, poświęconym wysiłkowi i poświęceniu pułku Nowej Fundlandii w bitwie nad Sommą. Pałac Buckingham wskazał, że jej powrót do obowiązków publicznych będzie zależał od zaleceń jej zespołu medycznego. Jako jedna z najbardziej pracowitych członkiń rodziny królewskiej, jej nieobecność jest zauważalna. Co o tym myślisz? Czy księżniczka Anna powinna odstąpić od jazdy konnej? Zostaw swój komentarz i subskrybuj nasz kanał, aby poznać więcej takich historii.